Dobry, dobry wieczór. E, Pierwsze chcę pogratulować drużynie, drużynie Kinga, że stworzyli nam bardzo ciężkich warunków dzisiaj, żeby, żeby rozegrać mecz. E, ogólnie i ten klub, i jak, jak inwestują w koszykówkę, to jest coś pięknego tutaj, że, że jest ktoś, kto jest tak, kto jest tak cierpliwy i kto tyle się stara z roku na rok naprawdę zainwestować i stworzyć mocną drużynę. I w tym roku też im się udało, do, żeby, żeby to pozmieniać i żeby stworzyć drużynę, w której amerykański zawodnik może zostać za składem, bo ich jest za dużo. To jest naprawdę brawa, brawa dla, dla kogokolwiek, kto to robi. E, jeżeli o nas chodzi o ten mecz konkretnie, uważam, że e, ofensywnie nie poszedł mecz po naszej myśli i jestem dumny z moich zawodników, z ich podejścia defensywnego i z tego, że wytrzymali, żeby grać do końca, bo zawsze jest najłatwiej powiedzieć, a musimy zagrać do końca, musimy się postarać do końca i tak dalej, ale naprawdę to jest prawdopodobnie coś najcięższe, żeby zrobić. Jak się starasz, dajesz wszystko z siebie, a nic ci, nic ci nie wychodzi w ataku. My dzisiaj to wytrzymaliśmy, doprowadziliśmy do, do dogrywki i w dogrywce znowu byliśmy na minusie i wytrzymaliśmy to i byliśmy w stanie, byliśmy w stanie wrócić. Jacobiego wziąłem tutaj nie przez przypadek, bo pokazał ogromny postęp w swoim zachowaniu. Nie, może tam jakaś decyzja sędziowska mogła pójść w innym kierunku, w jego stronie w pierwszej połowie nie poszła. Nie denerwował się, nie frustrował się, został sfokusowany i jak było najważniejsze, zagrał fenomenalny mecz i, i pomógł nam, żeby, żebyśmy to wygrali. Gratulacje dla całej mojej drużyny, od pierwszego do ostatniego gracza, za charakter pokazany dzisiaj i za to, że z meczu na mecz my dalej robimy postęp, niezależnie od tego, że może ciężko nam jest teoretycznie nawet do play-offów się dostać, już prawdopodobnie nie możemy nawet matematycznie spaść z ligi, ale wszyscy my mamy jakąś ambicję indywidualną i chcemy, chcemy grać do końca i myślę, że to dzisiaj pokazaliśmy.
Uh, I think it was a great team effort. Uh, we started off a little slow, but um, at halftime, Coach said we can we can get this game. We just gotta believe in each other and, and dig down deep and you know pull it out. And that's what we did. We got the job done. We believed in each other. We shared the ball, phenomenal, and we got the job done. I also believe that uh, with us playing so hard, hopefully we get a raise, you know, you know, bonus or something.
Gratulacje dla zespołu Asseco. Pokazali, że są groźni dla wszystkich, że potrafią do końca grać w basket, że wierzyli do końca. No jest mi wstyd za to, co zaprezentowaliśmy w dzisiejszym meczu. Chciałem przeprosić kibiców, którzy przyszli, którzy nas wspierają, nie tylko na boisku, ale też gdzieś tam przed ekranami komputerów mogli obejrzeć mecz i to wstyd mi jest po prostu. Biorę to na siebie, że w, przy prowadzeniu dwadzieścia punktów nie zmobilizowałem zespołu, nie skoncentrowałem na tyle, żeby, żeby ten mecz dociągnąć do końca i wygrać. Ode mnie, ode mnie tyle.
Pytań Kick-Off.
Przede wszystkim gratulacje dla Asseco Arki Gdynia, ponieważ zagrali na pewno drużynowo, trafiali ciężkie rzuty. W szczególności brawa się należą Filipowi Dylewiczowi. Dylu pokazał, że jeszcze trochę paliwa mu w baku zostało i że, że jest w stanie grać w tej lidze i to jeszcze chyba dobrych parę lat. No natomiast my, cóż, w pierwszej połowie no mamy, no wydaje mi się, że w drugiej połowie troszeczkę zbyt indywidualnie zaczęliśmy grać i mm, myślę, że mamy faktycznie dwadzieścia jeden asyst, ale, ale myślę, że większość to była chyba w pierwszej połowie. E, no i, e, no i cóż, zabrakło tego czegoś w drugiej połowie, żebyśmy, żebyśmy przechylili tą szalę, żebyśmy właściwie zamknęli mecz. E, Same mecze się nie wygrywają, trzeba to po prostu przez czterdzieści minut pokazać, czasem przez czterdzieści pięć, a dzisiaj właściwie tylko przez dwadzieścia. Dziękuję.